No dobra. Ciężkie to życie, co? Ja się nie wyspałam dzisiaj, jeszcze nie mogłam spać w nocy. No to zobaczymy. Cześć. Idę dzisiaj na śniadanie do Starbucksa. Cudowny przekaz. Przepiękny obraz. Jestem w Sarasocie, w centrum Sarasoty. Prawie w centrum, bo nie na głównej ulicy, ale tutaj na Sarasota Bay. Dzisiaj rozmawiałam chyba z 5 osobami z Polski, z Polakami. Bardzo przyjemne rozmowy. Zresztą pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam Karolinko, ciebie, pozdrawiam Zbyszku, ciebie i pozdrawiam Jerzy, ciebie. I jeszcze z moją przyjaciółką rozmawiałam, ale tylko przez chwilę i pozdrawiam ciebie, Teresko, kochana. Pozdrawiam was wszystkich, przesyłam pozytywną energię. Chcę wam coś nagrać, coś tutaj z tego miasta. Zobaczymy, co tutaj jest. Ten obraz mnie przyciągnął bardzo, jest taki głęboki i taki no pasujący do moich myśli. Proszę bardzo. Welcome to the 15th Annual Outdoor Art Exhibit Celebration Diversity. No piękne. Przez artystów, przez studentów, żeby zainspirować i wzbogacić nasze życie. No i myślę, że wzbogacą naszego vloga, a przy tym nasze życie. Pomyślałam sobie, że może zrobię filmik na temat Sarasoty, ale stwierdziłam, że nie, że w sumie są filmiki na temat Sarasoty, jak ktoś chce sobie zobaczyć, to sobie zobaczy na zdjęciach czy na filmach. Jest bardzo dużo takich fajnych ujęć, informacji na temat, co robić w Sarasocie, jak i co. Ale ja, że lubię kontakt z ludźmi, że lubię rozmawiać i jestem ciekawa, co myślą, to sobie pomyślałam i to wszystko jest na spontanie. Czekajcie, pójdę tam, bo tam było pięknie. Jak szłam z samochodu, to były piękne ujęcia, to muszę te ujęcie zrobić, bo sama lubię edytować takie piękne obrazy. To byłoby moje pierwsze takie zadanie i pierwszy taki vlog, gdzie rozmawiałabym z ludźmi na ulicy. Oczywiście mój angielski nie jest jakiś tam idealny, ale myślę, że no, zrozumieją Amerykanie. No, może właśnie spróbujemy coś innego. I postaram się tak podchodzić do ludzi, tak sobie myślę, i będę chciała z nimi porozmawiać i zapytać się, za co lubią Sarasotę, za co lubią to miejsce, dlaczego tu przyjechali.
What you can tell about this city? You live here for how long?
Oh, we just moved in January.
Okay, so fresh.
Yes. Yes.
Okay, and how do you like it?
We like it. We like the waterfront. I think the big thing is just being able to walk along the water and the beaches, being close to the beaches.
Okay.
The beaches are definitely nice.
Okay, and what should think different than living in a different place?
Yeah, we lived in Colorado before this, and so just being by the waterfront is really nice.
Oh.
We had the mountains in Colorado, of course, which were nice as well.
Uh-huh. You're not missing like winter, like snow?
No, not at all.
<laughs> Okay, thank you, thank you.
Not at all. You're welcome.
Okay, bye bye.
Bye-bye.
Wow, widzieliście, pierwszy pan. <laughs> Może tego pana? Chyba nie, taki zaczytany. Ktoś zaparkował i poszedł sobie w miasto.
Sarasota's a wonderful, very busy community. There's always things to do here, from the kids circus. I don't know if you've been there or not, but the kids circus is absolutely fabulous, to the museums and what John Ringley had done to the city.
Yes. Aha. Aha. Mhm. Yes.
Fishing, the water, the food, everything is absolutely fabulous.
Mhm. Yes.
I would say the only big downfall with springtime would be traffic and a lot of people.
Aha. Mhm. Coming.
But <laughs> yeah, a lot of me one of them.
Snowbirds. <laughs> They call snowbirds. <laughs> You are.
Yeah. In fact, I just called home.
<laughs>
They had 3 inches of snow in Michigan this morning.
Uh-huh.
I would say that if you can't have fun here, then you're probably just not a fun person.
<laughs> Wow, you hear it? <laughs> That's good.
Siesta, I don't know if you've been to Siesta Key Beach.
Yes, I saw. Mm-hmm.
Fabulous, fabulous beach to play on.
Yes, you're right. I'm the same feeling. I just want to ask more people, because maybe my feeling is not right. <laughs> That's why I asking more people, to share experience about the city.
No.
So, Lido Beach.
And Lido and St.
Mm-hmm.
Armands, 2 o'clock every Sunday, you go into the aquarium parking lot, and behind the aquarium, there's a little ski place there, and it's all donations.
Uh-huh. Uh-huh. Thank you for sharing.
Excellent. Well, good luck and enjoy your stay here.
<laughs> Yes.
How long are you here for?
Long time. I'm gonna live here. So, I'm new here. That's why, I'm doing vlogs about the city.
Now, you've been to the farmer's market in town on Saturday.
No, I hear that.
It is on Main Street and Lime, right downtown, every Saturday.
Okay, I have to. Wow. I have to go with you guys.
<laughs> Well, congratulations for moving here, and hopefully we'll see you again.
<laughs> Yes, see you again. Okay, thank you.
Okay, bye-bye.
Bye bye. <laughs> She's not shy, so that's important for us, for this vlog. We can know more about Sarasota, about this place, or maybe hate about this place.
I really like kind of like the environment. I mean, like the physical weather, and also like there's so many nice people here. But one thing I don't like is in the summer it's like 110 degrees, 100% humidity, and also a lot of people here are horrible drivers, so there's that.
<laughs> I heard about Florida. Florida is for older people.
I think there's like a lot of stuff here for younger people. What do you think, Christian?
Yes?
A little bit, but like other cities, their like downtown environment is a lot more like lively than ours.
Uh-huh.
Yeah, like it's not like college kid, like, oh, parties and stuff, but it's more like fun to like hang out with your friends more so than it is to like go to parties and stuff.
Mm-hmm. Yes, yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
But it's more like restaurants and just like fun things to do instead of like wild like clubs and things like that.
Mm-hmm. Yes. You're right. Thank you.
Okay, well, thank you. It was nice meeting you.
Nice to meet you. Thank you so much. Thank you, guys.
Yep.
<laughs> Bye bye. To jest też piękne. Coś mnie przyciągnęło tutaj do tego miejsca bardzo. No, prawdziwy świat, co? No, piękny przekaz. Dokładnie. Jest tak cicho i spokojnie. Wszyscy uciekli. Przestraszyli się burzy, przestraszyli się wiatru. Nikogo nie ma. Jakaś burza z piorunami. Jakby to było na żywo, na pewno byście zaraz sprawdzili w necie i dali mi znać, wiem to. Rozwój to właśnie jest wyjście ze swojej strefy komfortu. Więc ja w tej chwili zrobiłam jakiś filmik, chociaż niekoniecznie może być wam przypadnie do gustu, ale ja czegoś się nauczyłam, ja coś zrobiłam, czego się wstydziłam i teraz już będę miała na pewno łatwość i jeśli mi się to spodoba, jeśli wam się spodoba, będę zadawała pytania ludziom i będzie mi na pewno łatwiej to zrobić. Ptak i wiewiórka. Nawet maluszek przyszedł i też widzi. Mam zadanie do zrobienia. Chcę wam pokazać dzisiaj Sarasotę. Troszeczkę mam więcej czasu, bo czekam na Oliwkę, żeby ją odebrać ze szkoły. Więc mam czas. Mam dzisiaj taki wolny dzień od mojej trawy, podlewania, od tych obowiązków domowych. Zdecydowałam się iść na miasto, pomimo brzydkiej pogody. Taki jest flow dzisiejszego dnia. A tutaj chyba obierają ryby. Tak, pelikany mają z tego frajdę. I nawet żuraw kanadyjski się pojawił.
I'm lost in my dreams. Why can't I free myself?
<laughs> Zobaczcie, tak jak w Polsce koty. Ale macie tu wyżerkę. Wow. Widzieliście, jakie ryby? You catch them, yes, on a boat.
Yes. Yep. Yes, and they took us out.
So now you're still right there next to me, next to me. When I don't want you to be.
Kiedyś chcieliście, żebym was tutaj przyprowadziła, żebym pokazała wam główną ulicę w Sarasocie. No i jesteśmy teraz na Main Street w Sarasocie. Więc zobaczcie, są kafejki, no na pewno dzisiaj nie ma tak dużo ludzi na zewnątrz. Ale ogólnie jest dużo ludzi w ogóle w Sarasocie, jak na amerykańskie miasto, chodzących po ulicy, poruszających się tu i ówdzie, bo jest to miasto, które jest turystyczne, więc zobaczcie, jak ładnie. Zobaczcie, mój mąż tu często odwiedza to miejsce, jak wozi ludzi do knajp, do restauracji, ale dzisiaj zobaczcie, wszystko jest puste. No ale w środku? No może coś tam kogoś zobaczymy. Tu mamy piękną galerię obrazów.
You're in my dreams, get out of my mind. You're in my dreams, get out of my life. So now you're still right there next to me, next to me. When I don't want you to be, don't want you to be.
No właśnie tutaj nie zabrałam mojej mamy. Byłyśmy na zupełnie innych ulicach z moją mamą i też było bardzo zimno. Tym razem jest deszczowo, jest ciepło, ale jest deszczowo. I have a man who sit on a sidewalk here. Ludzie tutaj mieszkający różnie mają, tak samo jak i w Polsce. It's the same in Poland because we have rich people and poor people, you know? And Sarasota is the same way. Can you tell your name?
Adam.
Adam, can you tell why you poor, why you said you need help, why you need help?
Just bad luck.
Bad luck.
Bad luck for the last few years.
You had a good life, happy time or not? You just...
Yeah, I've been able to work up until like 2 or 3 years ago. Now I can't I can't really do anything. I'm used to manual labor, and I can't do it anymore because of my back.
Do you like this city?
Yeah, I love it.
You like it? Yes.
Yeah.
What you like about the city?
Other than being homeless, even being homeless is okay because of the weather.
Yes, I know.
I could be stuck up north where it's freezing cold and I have to figure out how to stay warm.
I know. Yes. And you can even sleep on the street, yes, because it's warm, yes?
Yeah.
And at the night time, you going somewhere, you hide from the rain or something like this, or not?
I usually sleep in the park, but if it rains, I got a cubby hole where it's covered up where I can sleep.
Okay. What about police?
They kind of chase you around if you're drinking or doing drugs.
When you're doing bad things.
But yeah, they don't really bother me because
Yeah, because you're sitting just and sleeping, and they allowed you to sleep even at the night time? Night time?
if they catch you, then they'll run you off. They'll make you move, but they've never bothered me, but I've heard of them doing it to other people.
Okay.
But I think it's because they're drinking and doing drugs.
You're not doing drugs?
No, I haven't.
No? <laughs> About alcohol?
I haven't for almost a month.
So you just homeless?
I was drinking, but
You was drinking. What you did in your life, what makes you not success?
I think mine was from drinking too much.
Drinking. So alcohol, yes?
Yeah, I let it control me there towards the end.
Yeah.
I let it start
Yeah. Tell me something bad about this city.
something bad about it. The rent's high.
Rent. And even if you want to get better life, it's going to be hard.
The only reason I'm staying here is because I'm homeless, and that's a good place for homeless people. <laughs>
Ah, see, you hear that? So we got it. It's good place for homeless people. Okay, so I'm gonna help you just a little. <laughs> Tak jak widzicie, Sarasota nawet jest doceniona przez bezdomnych ludzi, także ciekawa, ciekawa sprawa, chociaż już kiedyś o tym czytałam. Jak się jest bezdomnym człowiekiem, to później bardzo ciężko jest wyjść z tego, bo taka bezdomność uczy takiej niemocy. No jednak ktoś ci daje pieniądze za nic, tak? My uczymy się tego od początku, obserwując rodziców, obserwując innych ludzi, że żeby coś mieć, no to trzeba pracować. Taka osoba, która przez 8 lat jest bezdomną osobą, no niestety już się tego nie nauczyła i nauczyła się zupełnie innych zachowań. I tak jak na przykład ja dałam mu 10 dolarów za to tylko, że no porozmawiał ze mną, chociaż nie mówiłam mu, że mu dam pieniądze. Myślę, że większość ludzi z nim nie rozmawia, tylko po prostu daje pieniądze za nic, po prostu za to, że siedzi. I człowiek się do tego przyzwyczaja. Do wielu rzeczy się przyzwyczajamy i trwamy po prostu w tym i nie wychodzimy ze swojej strefy komfortu, kochani. Idziemy dalej. Jestem teraz w takiej restauracji włoskiej i chciałam wam powiedzieć, że bardzo przyjemnie zatrzymałam się i zobaczcie, co dostałam. Pączuszka. Myślę, że będzie smakował dobrze, bo wygląda bardzo po polsku. Zaraz zobaczymy. Tylko że dostałam widelec i nóż do pączka. Pyszny.
No widzisz. No to fajnie. No tak. Ale się rozpadało. Ja później już nie nagrywałam, tak padało mocno. Tak pada od 2-3 godzin. Cześć kochanie. Jak się w domu siedzi? A gdzie obiad?
No jak to gdzie? Obiad jest na myśli.
To ładnie, a ja jak siedzę w domu, pracuję i robię obiady.
O, jakie obiady?
No placuszki, Dewolaje.
No to są jeszcze. Są jeszcze.
Wiesz, mamo?
No.
Nie licząc dzisiaj, zostało mi 29 dni szkoły.
Musi być indywidualnie przytulony. Więc ile ci zostało, bo nie ogarniam.
No mamo.
23?
Chciałaby. 29.
Dwójka z przodu, to już nie trójka.
No, a później już będzie jedynka.
To jak to, jakim to sposobem, jak jeszcze niedawno było 33?
No bo nie odjęłam tych 2 dni, no i dzisiaj jeszcze.
Aha. A.
Że no, bez tych 2 dni, a ostatni dzień jest do pierwszej.
Do pierwszej. A czyli już też go nie liczysz? To jest właśnie myślenie pozytywne.
Lub 2 ostatnich dni, no to już w ogóle jest.
To już w ogóle 28.
To już w ogóle jest pięknie.
Ojej, już prawie 20.
No.
Bez 8. Pozytywnym tokiem myślenia idąc, to tak by było. Dla całej rodziny.
I będę gadała z moimi znajomymi.
Znowu? Oh no.
Pozdrawiam bardzo. Pozdrawiam Nikolinę, pozdrawiam Amelkę, pozdrawiam Kasię, pozdrawiam Maćka, pozdrawiam Oliwię, pozdrawiam Julkę, pozdrawiam drugą Julkę.
Andrzej we wtorki zawsze ogląda seriale.
Tak, ja king.
Hiszpański jakiś.
O, wow. A u nas burza, jak widzicie.
Ale zobacz, Oliwka, jaki serial? Widziałaś? Tym wszystkim znajomym twoim, co wymieniłaś, to chciałam powiedzieć, żebyście chodzili wcześniej spać.
Nie pozdrowiłaś ich.
Nie. Pozdrawiam was, ale tylko i wyłącznie pod warunkiem, jak będziecie chodzić spać o 10 w beciki.
A picture?
No. <laughs> We okay, we doing vlog.
Okay. All right. Oh, vlog. Oh, nice.
<laughs>
Even better.
Yes. You know what? I'm doing vlogs about Sarasota. Are you shy?
Yeah, I'm kind of camera shy.
You shy?
Yeah.
Do you want? <laughs> You like flowers like me. We're not supposed to do it, but you are so pretty.
Look at that.
<laughs> You're welcome.
Thank you.
You're welcome.
No. You can give one to your sister.
<laughs> Oh, you know what? I'm doing vlog.